Cześć, witajcie! Dzisiaj razem z Flapem będziemy brać udział w konkursie budowania, ale jedyne, o czym nie wie Flap, to to, że będę używał dzisiaj X-Raya i będę podglądał, co on tam buduje. Ale to jest w naszej tajemnicy, więc idziemy teraz do Flapa. Cześć, Flap!
Cześć Flop! To co? Czas na konkurs budowania.
Tak jest, zgadza się! Ale to nie będzie taki zwykły konkurs budowania, bo jak widzisz, dzisiaj nasza ściana jest z bedrocku, żebyśmy mieli pewność, że nikt z nas nie będzie podglądał. Jest twarda, jest z bedrocku i nikt nie będzie w stanie podglądać nawet nas, więc zaczynamy może, co?
No dobra, to ja chcę pierwszy losować, ok?
No to losuj!
No dobra, no to pierwszą konkurencją będzie pokój Flop. Mamy zbudować pokój.
Pokój? Jak my zbudujemy pokój, Flap? To może być dosyć trudne.
Nie no co ty, to prościzna, ja nawet mam plan.
No dobra, skoro masz plan, okej, ja też tak coś wymyślę, więc dobra, no to powodzenia!
Dobra, to powodzenia Flop.
Okej, skoro Flap mówi, że ma pomysł, to zobaczmy, jaki on ma ten pomysł. Jestem bardzo ciekawy, dlatego odpalamy X-Raya. Okej, odpaliliśmy już X-Raya i teraz widzę przez ścianę i chwila, chwila, chwila. Jakim cudem Flap już zbudował coś takiego? Niemożliwe, o co tu chodzi?
Tutaj zmienimy sobie poduszeczki na czerwone, bo przecież czerwony to mój ulubiony kolor.
O nie, chwila, chwila, chwila. On na pewno musi oszukiwać. Dobra, chwila, chwila. Ja biorę sobie potkę na niewidzialność i go trochę potrolujemy.
Tutaj musimy oczywiście wstawić naszą podkładeczkę i wstawimy ją gdzieś, no myślę, że w tym miejscu, coś takiego.
O nie, czy Flap po prostu wziął gotową budowlę i ją teraz trochę przerabia, żeby wyglądało, że to on? Hmm, dziwna sprawa.
I patrzcie, dobra, i mamy czerwoną podkładkę.
O nie, dobra.
Dobra, nie podoba mi się jeszcze.
Ja skopiuję sobie tą budowlę na moją stronę, żebym też miał coś po swojej stronie. I zaczniemy sobie prankować Flapa. Więc ja zaznaczam sobie tutaj pierwszą pozycję.
Hmm, co by jeszcze tutaj zmienić?
Tutaj druga pozycja.
Podkładeczka czerwona jest.
Dobra, teraz idę na drugą stronę i sobie to po prostu wkleję. Haha. Tylko musimy to zrobić gdzieś w tym miejscu. O tak. I wklejamy. Okej, zobaczcie na to. Już mam swoją gotową budowlę. Tylko Flap już zdążył tutaj pozmieniać niektóre rzeczy na czerwone. Dlatego ja dla pewności zmienię sobie je na swój kolor. No dobra, to teraz pora iść poprankować trochę Flapa. Zobaczmy, co on tutaj kombinuje.
Hmm, może byśmy tą lampkę dali też na biurko? Przecież przy biurku każdy ma swoją lampkę.
Okej, Flap teraz coś robi przy lampce, a ja mam pomysł, wezmę sobie teraz wodę, rozleję ją po całym łóżku.
Dobra, więc musimy...
Flap będzie musiał ją posprzątać.
Dobra.
Zobaczcie na to, <laughs> ale tu jest pełno wody.
Skopiujemy sobie tą lampkę i wkleimy ją tutaj.
Dobra, Flap tutaj teraz będzie kopiował lampkę.
O nie.
No.
Hmm, kurczę, źle ją skopiowałem. O nie, co jest? Skąd ta woda na łóżku?
O, dobra, zauważył.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, musimy to wszystko połatać. Skąd to się w ogóle tutaj wzięło?
Dobra, Flap będzie teraz łatał wodę, a ja w tym czasie postaram się zmienić tutaj kolor może tego fotela, bo moglibyśmy go zmienić na przykład na taki niebieski. Wow, i zobaczcie, ten fotel od razu wygląda ładniej. Jestem ciekawy, jak zareaguje, jak zobaczy fotel.
Dobra, ostatnie poprawki i zaraz ta cała nieszczęsna woda zniknie.
Okej, udało mu się.
Co jest? No nie, i cały fotel zmieniony. O nie, on był przecież czarny, dobra.
O, dobra, dobra.
Mm, uratujmy to jakoś, uratujmy to jakoś. Dobra, zrobimy go czerwony.
Flap widzę, że teraz zmienia kolor fotela na czerwony, a ja mu teraz tutaj w śmietniku wleję lawę. Ha, to będzie dobry pomysł, zobaczcie na to. To normalnie trzyma lawę w śmietniku, przecież to jest niemożliwe.
O nie, coś mi się tu pali. Skąd tu się wzięła lawa? No nie, tak nie może być. O nie, zaraz mi się wszystko spali.
Flap zauważył lawę w koszu.
O nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, pali mu się to.
Dobra, muszę wszystko zalać.
Postawię tutaj pajęczyny, no bo każdy jak sprząta swój pokój, no to sprząta też pod łóżkiem. No i tutaj naprawdę brudno, o nie. Tak, tutaj stawiamy pajęczynę, tutaj stawiamy pajęczynę. Okej, dobra, jeszcze tutaj trochę. Tutaj na pewno będzie dużo. Nikt nie chciałby mieć pająków pod łóżkiem, oj, na pewno nie ja. Dlatego to na pewno będzie lekkie zdziwienie dla Flapa, jak je zobaczy. Okej, widzę, że poprawia fotel.
No nie, ja nigdy nie zmienię tego fotela. Przecież to jest jakiś dramat.
Właśnie teraz ja wracam do swojej budowli i mówię mu, że to już koniec czasu. <laughs> Więc dobra, teraz pora zmienić się w już widzialnego, bo na razie jestem niewidzialny. Okej, i jeszcze musimy wyłączyć X-raya.
No nie, ten fotel wygląda teraz wstrętnie.
Ej, Flap, Flap, koniec czasu, koniec czasu, mam nadzieję, że zdążyłeś.
Już? Tak szybko?
Tak, koniec czasu. Wow, Flap, co tu się stało?
To mój pokój.
Jaki on jest wielki.
Podoba ci się?
No jest bardzo duży, wow! Jak ty to zbudowałeś w tak krótkim czasie? Przecież to jest ogromne!
No, yy, szybko, Flop, szybko. Rachu ciachu i po strachu. Trzeba było to szybko zbudować.
Nie no, wygląda to naprawdę bardzo ładnie. O, ale, ale chwila, co to za woda jest tutaj? Tak, to chyba nie powinno tak być, co?
E, to ja chciałem wyczyścić tą szafkę, wiesz, bo ona była taka brudna i y, stwierdziłem, że wyczyszczę tą szafkę, ale ja już to, już to, już to zabieram, bo ona już jest czyściutka, wiesz, i...
To łóżko też chciałeś wyczyścić, tak? Wodą.
Nie, nie, to po prostu się woda bardziej rozlała przy czyszczeniu szafki, wiesz?
Aha, aha, rozumiem, rozumiem.
I to tak po prostu wyszło. No, no.
Nie wygląda to zbyt ładnie. A tutaj w tym... Co to jest? Śmietnik? Kamienie w śmietniku? Flap, po co ci kamienie w śmietniku?
Yy, bo ja lubię kolekcjonować kamienie, wiesz? I dlatego tak to po prostu dziwnie wyszło.
Wow, a tu widzę, że masz fotel i jest niebieski w moim ulubionym kolorze.
No, właśnie tak go y, zrobiłem, bo no stwierdziłem, że musi być jakiś akcent, wiesz, y, który ty lubisz, żeby może lepiej to wpłynęło na ocenę.
No powiem ci, że to jest chyba najlepsza rzecz, którą zbudowałeś. Naprawdę mi się podoba, bo jest oczywiście niebieska. Tylko ten czerwony mi tutaj nie pasuje, wiesz? Ale ogólnie to w porządku. A co to jest tutaj pod łóżkiem? Przecież to jest totalnie brudno. O nie, pająki, pajęczyna, Flap. Tego chyba nie powinno tutaj być, co?
Bo ja też chciałem pokazać, jak realnie jest w każdym domu, wiesz, bo ten, no czasami się zdarza, że w jakimś miejscu nie posprzątamy i chciałem po prostu pokazać, jak to jest w prawdziwym życiu.
No nie wiem, nie wiem. Ja na przykład nie chciałbym mieć tylu pająków. Zobacz, ile ich tu jest.
No troszkę ich się namnożyło, może trochę z nimi przesadziłem, ale ogólnie nie jest chyba źle.
Co na pewno wpłynie na ocenę. No nie wiem, Flap. Budowla jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Poza tymi małymi potknięciami typu właśnie pająki pod łóżkiem, czy ta woda. No ale no powiem ci, że ogólnie jest bardzo ładnie. Plus oczywiście do za fotel, bo jest niebieski, dlatego daję ci dziewięć na dziesięć.
Wow, super, dzięki wielkie, Flop.
Ale moja jest na pewno lepsza, chodź, zobacz na to. O tak, super ona jest.
Yy, Flop, ale ona jest bardzo podobna do mojej, wręcz taka sama.
Mm, nie, nie wydaje mi się. Nie no, zobacz, patrz, tutaj ja mam...
No jak ci się nie wydaje? Łóżko, pościel ta sama, ściany te same,
Pościel nie jest to sama, niebieski.
fotel ten sam. Znaczy, a nie, bo przecież ja, ja ci zrobiłem niebieski fotel, no tak, okej. No to może nie jest jednak taka sama, ale...
Zobacz, nawet śmietnik mam diamentowy, ty miałeś taki jakiś tam czerwony, taki niefajny. No ogólnie jest duża różnica.
No nie wiem, ale nie uważasz, że bardzo podobna?
Wiesz, jak to mówią, wielkie umysły myślą podobnie, więc może rzeczywiście trochę jest podobna, ale finalnie no jednak się różni.
No w sumie masz rację. No dobra, ale ty na pewno też masz brudno pod...
<laughs> Nie, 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 Flap. Ja mam tutaj pod łóżkiem czyściutko.
No dobra, ta budowla jest wręcz idealna, skala duża, bardzo ładny czarny fotel, wszystko czyściutko, no nic, no dziesięć na dziesięć, Flop, wygrałeś.
<laughs> O, dziękuję ci bardzo. No dobra, Flap, jesteś gotowy na kolejną rundę?
No pewnie, ale tym razem ty losujesz, bo ja losowałem ostatnio.
No dobra, to uwaga, klikam przycisk i... Wow, Flap, będziemy budować Patryka Rozgwiazdę ze SpongeBoba.
Wow, uwielbiam SpongeBoba.
<laughs> Haha, ja też uwielbiam.
Mam totalnie dobry pomysł na to.
No to dobra, to lecimy. Powodzenia, Flap.
To lecimy, powodzenia. Dobra.
Nie, Flap oszukuje, teraz jestem już pewny w stu procentach. Co ma być?
Okej.
Dobra, trochę jest w powietrzu, ale to chyba nic nie szkodzi. I patrzcie, normalnie ten Patryk jest idealny.
No, jest bardzo ładny, akurat Flap ma rację. Ja już biorę swoją wpadkę na niewidzialność i idę tam go potrolować. <laughs> Ale najpierw muszę sobie oczywiście skopiować tą całą budowlę, żebym ja też coś miał. Dlatego tutaj zaznaczymy sobie pozycję pierwszą. Teraz tutaj zaznaczymy sobie pozycję drugą. Uwaga. I wklejamy. Ha, zobaczcie na to. Teraz Patryk jest po mojej stronie. Tylko muszę zniszczyć to siedzonko, żeby się niczego nie domyślił. Flap dalej sobie siedzi i chilluje. Ja zaraz mu pokażę, ja zaraz mu pokażę. Najlepiej byłoby zrobić coś, co od razu by zauważył. Wyleję mu tutaj wodę? Tak.
Cześć, co tu się stało?
Okej, teraz tutaj.
O nie, tu się wylała woda.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Dobra, nie, no muszę to zabudować.
O, zobaczcie, patrzcie. On ma tutaj taką ślinę, a teraz wlałem mu wodę i zobaczcie, wygląda, jakby się ślinił jeszcze bardziej.
No nie, schodami nie mogę. Dobra. Ej, kolejne!
<laughs>
Co jest tutaj nie tak? Dobra.
Dobra, zobaczcie.
Okej, znowu ktoś mi jakieś psikusy robi. No nie.
Teraz zamienię kolor tego Patryka na zielony, żeby Flap myślał, że to jest wprawka Flipa. Dlatego zamieniamy sobie tą terakotę na oczywiście zielony beton. O tak. Zobaczcie na to, ale on jest zielony.
Dobra, ta woda słynie i... Co się stało? Czemu mój Patryk stał się zielony? O nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, Flap zauważył.
Jak ja mogę to naprawić?
Co on tutaj kombinuje?
Kiedyś mnie Flop tu szkolił, że jakoś tak to można zamienić. Próbujmy to zmienić na... Kurczę, zapomniałem, jaki to był kolor, ale chyba czerwony. O nie, to nie był czerwony.
To na pewno nie był czerwony Flap, ale to wygląda strasznie.
O nie.
No, teraz będzie musiał to naprawiać.
Ten Patryk wygląda jeszcze gorzej.
Zamienimy mu teraz spodenki. O nie, zobaczcie, on sobie szybko naprawia, to musimy to szybko zrobić. No, może hmm, różowe? <laughs> Tak, to będzie dobre.
Dobra, jakoś to będzie, jakoś to będzie, jakoś to się uda.
Zobaczcie, ma teraz różowe gadki. <laughs>
Co się stało? Czemu on teraz ma różowe spodenki? Przecież miał zielone. Co z tego wyszło?
No nie wygląda to najlepiej, Flap.
Najgorzej. Tu jakiś różowy, tu jakiś zielony, tu jakiś czerwony. Nie, no ja nie będę chyba w stanie tego naprawić, a czas już się pewnie kończy.
Oj tak, czas się kończy. Na deser jeszcze wyleję tutaj na czubku głowy trochę lawy, żeby nie było mu to tak łatwo. Dobra, zobaczcie na to. Flap, flap, koniec czasu, koniec czasu.
Wiedziałem, że to już koniec. Cześć, Flop.
Cześć, Flap. O nie, co tu się stało? Flap, Patryk chyba tak nie wygląda, co?
Tragedia się stała. Nie wiem, ktoś mnie troluje. Nie mam pojęcia.
Dziwna sprawa, raczej nie chce mi się wierzyć, żeby ktoś tutaj to miał coś robić. Tym bardziej, że jesteśmy tylko we dwójkę na serwerze, a ja robiłem swoją budowlę.
No nie wiem, wydaje mi się, że to sprawka Flipa, bo on uwielbia kolor zielony.
No w sumie, w sumie tak, rzeczywiście tutaj jest dużo zielonego. Może to był Flip, ale nie zauważyłem, żeby wchodził na serwer.
O nie, jeszcze spodenki się zaczęły palić. No nie wiem, może byłeś skupiony na budowaniu.
No jak dla mnie to nie wygląda za bardzo jak Patryk, wiesz? Patryk chyba był różowy, tutaj niestety jest zielony, czerwony. No nie wiem, Flap, chyba oglądaliśmy inną bajkę.
Nie będę się z tobą kłócił. Na ile oceniasz?
No tutaj niestety muszę ci dać dosyć niską ocenę. Dałbym ci tutaj takie pięć na dziesięć, no bo niestety no nie wygląda to jak Patryk.
No dobra, niech będzie nawet to pięć na dziesięć. No dobra, a jak tam twoja budowla?
No moja budowla akurat się ma bardzo dobrze, zobacz, jest idealna, wygląda jak Patryk.
To jest mój Patryk.
Jak twój Patryk? No to jest mój Patryk, ja go zbudowałem. Ja go budowałem cały ten czas.
Nie, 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 to jest mój Patryk.
Nie rozumiem.
Ja takiego wybudowałem, zanim ktoś mnie zaczął trollować.
Hmm, no nie wiem, ja go budowałem od samego początku. Jest identyczny, poza tym twój jest zupełnie inny. Jakieś ma zielone plamki, czerwone plamki.
No ale przecież tłumaczyłem ci, że ktoś mnie strollował i przekolorował mojego całego Patryka. E. No nie wiem, no to jest ewidentnie mój Patryk. Idealny, różowiutki, zielone spodenki, wszystko jak z bajki. Takiego go pamiętam i takiego go zbudowałem, zanim ktoś mnie zaczął trollować.
Duża jest różnica między moim a twoim, ale no jak to jak uważasz.
No teraz na pewno. No nic, no co mam ci powiedzieć? Ten Patryk jest idealny. Jedyna ocena, na jaką zasługuje, to dziesięć na dziesięć.
Wow, dziękuję ci bardzo, Flap.
Dlatego taką ci daję. No dobra, Flop, to czas na ostatnią konkurencję.
Tak, ostatnia runda.
Ech, mam nadzieję, że chociaż tą wygram.
Ja mam dla ciebie propozycję, bo i tak już wygrałem dwie rundy, więc w teorii ta trzecia by nie miała sensu, bo i tak bym wygrał cały konkurs, nieważne czy bym przegrał teraz, czy bym wygrał. Dlatego proponuję rundę o wszystko. Osoba, która wygra tę rundę, wygrywa cały konkurs. Co ty na to?
No dobra, no to co, to mogę losować?
Co wylosowałeś?
Dobra, Flop, czas zbudować samochód.
Wow, samochód? No dobra, no to co? Chyba nie ma co przedłużać, lecimy budować. Hej, Flap mówi, że ma świetny pomysł. No to sprawdźmy, jaki to jest ten jego świetny pomysł. Pora odpalić X-Raya. Okej, mamy X-Raya i zobaczmy, co on tutaj będzie teraz robił.
Dobra, i nasz samochód będzie wyglądał następująco.
Wow, chwila, chwila, on go wkleił.
Cały samochodzik już gotowy.
On go po prostu wkleił, on już ma go to gotowe.
Zmienić jego kolor, tylko kurczę na jaki? Hmm.
Ja muszę szybko tam lecieć. Muszę go szybko skopiować, jeszcze zanim zmieni kolor.
Czerwony. Powiedzmy, że zmienimy go.
Szybko, musimy go skopiować.
O, wiem! Zmienię go na czerwoną wełnę.
Wow, dobra, udało się, skopiowałem. Zobaczcie, piękny niebieski, a on ma czerwony. No dobra, idziemy teraz mu trochę poprzeszkadzać, bo w końcu on go po prostu sobie wkleił, wcale go nie budował. Zamienię całe wnętrze na kolor zielony, żeby Flap dalej myślał, że troluje go Flip. Tadam! Zobaczcie na to, zielone fotele. Okej, zobaczmy, jak idzie Flapowi budowanie rejestracji. Okej, już ma przygotowane to wszystko.
Musimy zamienić.
Może teraz tu wyleję mu trochę wody.
Okej.
Bierzemy teraz wiaderka i wylejemy mu po całej przedniej szybie. <laughs> Oj, Flap, chyba nie zamontowałeś wycieraczek.
Skąd ta woda na szybie? Przecież ja nigdzie tutaj nie dawałem wody. I skąd te zielone fotele? Przecież one były szare.
No nie, to na pewno sprawka Flipa.
Oj tak.
Ale jakim cudem przecież nie ma go na serwerze?
Sprawka Flipa.
On na pewno musiał wejść i ja tego nie zauważyłem.
Flip też zamienił oczywiście rejestrację tobie. <laughs> Nawet ją zbuduję za niego.
Okej.
Patrzcie na to.
Tu jeszcze jest tyle wody, o nie.
I teraz jest Flip, a nie Flap. Ciekawe, czy zauważy.
Dobra, nie wiem, co teraz zrobić z tymi fotelami, ale na pewno muszę dokończyć rejestra... Jakim cudem to jest napis Flip? No nie, przecież go nie ma.
<laughs>
Jakim cudem on mnie może trollować? No nie, i co teraz muszę zrobić? Dobra, nie, najpierw zajmę się tymi fotelami, bo one zajmują dużo większą powierzchnię. One nie mogą być zielone.
Dobra, Flap teraz się zajmuje zmianą tych foteli. Zobaczcie, co on tam robi. A ja mu szybko teraz, póki jest tam w środku, zamienię opony na T N T.
Dobra, okej.
To będzie dobre, patrzcie na to. Zamieniamy sobie czarną wełnę na T N T. Wow, zobaczcie, jak to wygląda.
O nie, całe podstawki od samochodu są w T N T.
O nie, źle zaznaczyłem i wymieniło też rzeczy w środku.
Jak to się dzieje?
Flap zauważył. O nie, wychodzi na zewnątrz.
Co ja... Co ja mam teraz zrobić z tym? O nie, co się stało z moimi oponami?
<laughs> Flap, flap, koniec czasu, koniec czasu.
Przecież one były czarne. No nie, jeszcze chwila, jeszcze chwila, Flop.
Nie ma czasu, koniec już, Flap. Co tu się podziało?
Nie mam pojęcia. Ktoś mnie troluje przez ten cały konkurs budowania.
I no, autko samo w sobie bardzo wygląda.
Ech, ja już nie mam siły na to.
Ale jak widzę rejestrację, to chyba nie twoje autko w takim razie, tylko Flipa.
No jak nie? Przecież tu był napis Flap i ktoś mi to zamienił.
Mhm.
Najpierw zaczął mi wylewać wodę, później zaczął mi zmieniać wnętrze na zielone. Przecież nigdy w życiu bym nie zrobił zielonych foteli w samochodzie. No i na koniec, na deser jeszcze załadował mi opony z T N T.
No, opony to masz bombowe. <laughs>
No nie jest zabawne, Flop. Nie zdziwię się, jak teraz twój samochód będzie dokładnie taki jak mój.
Dobra, dobra, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj jeszcze, ocenka.
Idziemy to sprawdzić.
Ale i tak jakby samo auto w sobie jest fajne, tylko te opony, no T N T to nie jest zbyt bezpieczne do jazdy. Dałbym, no dałbym tutaj takie osiem na dziesięć. To bardzo dobra budowla, sama w sobie, samo w sobie autko bardzo ładne.
No dziękuję. No ale dobra, jakby ja jestem ciekaw, co ty tam masz za ścianą.
No ja to mam perfekcyjne niebieściutkie autko, zobacz, jak ono wygląda. <laughs>
Przecież dokładnie takie auto ja miałem. Nie takie, tylko czerwone oczywiście wybudowałem. Ja je wybudowałem.
Jak takie miałeś auto? Przecież twoje, twoje jest czerwone, to jak miałeś takie auto?
Czy ty o coś mnie podejrzewasz, Flop? No przecież mówiłem, że czerwone, po-, poprawiłem się, przejęzyczyłem się, mówiłem, że czerwone.
No dobra, no, ale Flap, no jakby jest niebieskie, no.
Nie wiem, coś tu się nie zgadza. Kolejna budowla i kolejna budowla jest dokładnie bliźniaczo podobna do mojej. Nie wiem, czy ty mnie kopiujesz, Flop?
No powiem ci tak, Flap, ja chyba wiem coś, czego raczej byś nie chciał, żebym wiedział. No tak się składa. No dobra, chodź, chodź tutaj, chodź, bo ja mam ci coś do powiedzenia i wydaje mi się, że ty też masz coś mi do powiedzenia.
Wydaje mi się, że nie.
Na pewno, Flap? Jesteś tego pewny?
No konkurs budowania jak każdy inny, tylko że każda budowla jest bardzo podobna.
No tak, jak widzisz, rzeczywiście wszystkie budowle były bardzo do siebie podobne, a to dlatego ja je po prostu kopiowałem od ciebie, bo używałem X-raya i widziałem, co robiłeś. I właśnie o to chciałbym cię zapytać. Co ty robiłeś, Flap?
Czekaj, czekaj, czy widziałeś wszystko, co ja robię?
Dokładnie tak, używałem X-raya.
Czyli widziałeś, że wklejam sobie gotowe budowle?
Mhm, dokładnie tak, Flap. Nieładnie i niefajnie.
O nie.
I te wszystkie pranki, które były, to byłem ja.
Okej, no ale w takim razie powiedz mi, dlaczego zacząłeś używać X-Raya w ogóle? Skąd to to pomysł? Bo gdybyś nie używał X-Raya, to byś się w ogóle nie dowiedział. Czyli ty też chciałeś oszukiwać.
Wydaje mi się, Flap, że i tak bym się domyślił, ale no tak, na samym początku po prostu postanowiłem używać X-raya, żeby po prostu wiedzieć, co ty budujesz, ale jak zobaczyłem, że ty zaczynasz oszukiwać i wklejasz gotowe budynki, no to postanowiłem ci trochę poprzeszkadzać.
No przepraszam, no nie powinienem po prostu wklejać, ale ty nie powinieneś też używać X-Raya.
Oczywiście, ja też przepraszam, bo ja też nie powinienem używać X-raya, więc w sumie ja oszukiwałem, ty oszukiwałeś, może po prostu to zapomnijmy.
No to co, remis?
Tak, no mi się wydaje, że remis to dobry pomysł.
No dobra.
Jeżeli podobał wam się odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Teraz na ekranie wyświetlają wam się inne filmy z naszym udziałem, które są naprawdę bardzo fajne, więc klikajcie i oglądajcie. No i co? I do widzenia, pa pa!
Pa, pa, trzymajcie się, zostawcie suba.